Któż jak Bóg to są słowa, które od razu gdzieś tam kojarzą się ze świętym Michałem Archaniołem. Ja widzę od razu figurę z Gargano świętego Michała Archanioła i nie ukrywam, że jest to dla mnie ktoś wyjątkowy. Ja mam też piękne imię, Rafał, czyli Bóg uzdrawia. Imię innego Archanioła, czyli Archaniołowie są dla mnie ważni i istotni. Dostrzegamy też żywą pomoc. I Archanioł Michał też się przejawił. Nie ukrywamy też, że w czasie tego swojego rozwoju duchowego, wychodzenia z kryzysu, kiedy uczestniczyliśmy w różnych spotkaniach modlitewnych, kiedy uczestniczyliśmy w różnych modlitwach, to też doświadczaliśmy, czasami nie bezpośrednio, ale widząc albo słysząc różne manifestacje, tak, to też widzieliśmy i słyszeliśmy różne interwencje, które pojawiały się za przyczyną różnych osób.
Manifestacje.
I święty Michał Archanioł też był wśród nich obecny. Wiemy, że jest mocnym patronem i że warto u niego też szukać ratunku, kiedy przerasta nas to wszystko, co nas często spotyka. Myślę, że to jest ważne, a na pewno jest to wartościowe. A czasami nawet jest to doznanie, którego się nie spodziewamy i które potem po jakimś czasie wywołuje uśmiech na naszej twarzy. Ale doświadczenie kontaktu z istotami, które nie są z tej ziemi, których na co dzień nie widzimy, jest dla mnie doświadczeniem, do którego zawsze będę się odwoływał z uśmiechem na ustach. Bo stwierdzenie, że realne jest coś, co w ogóle wymyka się ludzkim zmysłom i czego wcześniej w ogóle nie braliśmy pod uwagę, no to jest takie dotknięcie tutaj z poziomu ziemi, dotknięcie czegoś, co jest niebieskie, co jest poza zmysłem człowieka i co tak na dobrą sprawę nigdy się nie potrafi przydarzyć. Dla nas kosmos, wiemy, że on jest realny.
Ten kontekst, jaki uzyskujemy wtedy, kiedy dotykamy tego świata nadprzyrodzonego, bo to tak trzeba powiedzieć, że działanie Pana Boga w naszym życiu, które jest niewidzialne, ale również to, że widzieliśmy manifestacje złego ducha, widzieliśmy jak, no nie widzieliśmy Michała Archanioła, ale był wzywany na pomoc, Maryja wzywana na pomoc, więc doświadczyliśmy tego naocznie, doświadczyliśmy tego świata pozaziemskiego, więc teraz te wszystkie zjawiska ziemskie, te wszystkie przeciwności, które czasami nam się zwalają na głowę, owszem, no potrafi przytłoczyć, ale jeżeli uświadamiamy sobie istnienie tej pozaziemskiej rzeczywistości, to to wszystko, co dzieje się na ziemi, to naprawdę jest mało istotne. To przytłacza, to powoduje, że mamy zły humor, to nas dołuje. Ale uświadomienie sobie tego, że życie poza ziemią, życie to duchowe, życie istot pozaziemskich istnieje i ono ma naprawdę realny wpływ na nas. I ono jest tak silne, że my ludzie to jesteśmy normalnie tacy i my w ogóle nie mamy mocy w porównaniu z tą mocą która pochodzi spoza ziemi, to naprawdę już przestajemy się denerwować, przestajemy się martwić.
Lęki odpadają wszelakie.
To naprawdę to jest rzeczywistość, która uskrzydla. Ja jak czasami ktoś dzwoni, słuchaj, muszę się z tobą czymś podzielić. I opowiada mi w wielkim przejęciu, co się dzieje. To ja po prostu się uśmiecham. To po prostu spływa na mnie taka radość, taki pokój i takie uskrzydlające poczucie szczęścia, że no, każdemu tego życzę.
Doświadczyliśmy też łaski, świadomości tego, że ludzkie życie i ten świat to jest jedno wielkie pole bitwy. I tak naprawdę w każdej chwili, każdej godziny o nasze dusze i o nas samych toczy się wielka wojna pomiędzy siłami ciemności i siłami światła. Nie czujemy tego na co dzień, często nie mamy tej świadomości, albo najczęściej nawet nie mamy tej świadomości, ale ta wojna toczy się o każdego z nas. W każdej chwili. Mamy naprawdę mocnych sojuszników, mamy naprawdę wielką siłę za sobą. Dobrze jest mieć świadomość, że ta siła istnieje. Któż jak Bóg? Jeśli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Jeśli mamy tę świadomość, to odpadają nam wszystkie lęki o takie sprawy dnia codziennego. Taki ziemski strach, on właściwie nie ma już żadnego znaczenia, bo człowiek się tym przestaje przejmować. Wchodzi na jakiś zupełnie inny poziom patrzenia na swoje życie, patrzenia na to, co przed nami, co nas czeka. Myślę, że to jest też jakaś drobina tego spokoju, który wtedy zaczął spływać na ciebie, a po tobie na mnie, że ten spokój w nas jest. Myślę, że spokój w życiu człowieka to jest taki czynnik, który determinuje jego poczynania. Jeśli jesteśmy niespokojni, jeśli jesteśmy nerwowi, to na ogół będziemy podejmowali złe, fałszywe decyzje, podsycone jakimś takim niepokojem, lękiem. Kiedy mamy w sobie spokój, spokój wynikający z tego, że dostaliśmy taką łaskę, wtedy poukładać sobie wszystko to, co tutaj dookoła nas jest naprawdę dużo łatwiej, bo po prostu zdajemy sobie sprawę, że to wszystko, co jest tutaj, jest mniej ważne. Owszem, jest ważne, bo my w pewien sposób pracujemy na to, co nas czeka później, natomiast z większym luzem się do tego podchodzi i nie przywiązuje się wielkiej wagi do rzeczy, które tej wielkiej wagi wcale nie wymagają.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.